Siemanko, z tej strony Pluszowa, a ja witam Was w pokazaniu, co trafiło mi się w puszce z nordyckiej edycji. Okej, może ją otwórzmy. Oczywiście paczki są już rozpakowane, jednak to tylko dlatego, ponieważ ja byłam chora i nie miałam kiedy jak to... Znaczy, teraz jestem chora, a wcześniej nie miałam jak to nagrać. Proszę, jedna paczka Nordyka, druga, trzecia, czwarta, no i piąta, czyli 5 paczek takich jest w tym zestawie. Uwierzcie mi, to nie są żadne podlinki. Tych kart będzie mniej, ponieważ ja tam mam niektóre powtórki, nawet nie wiem, gdzie one leżą, dlatego też po prostu wam pokażę tak, jak tutaj jest. Na pierwszy ogień leci Lukas z PSG. Drugi będzie Fred? Tak, Fred. Troszkę dziwnie. Javier Mascherano. One to Watch Kostas Mitroglou. Co do One to Watch są one strasznie rzadkie. Znaczy, strasznie rzadkie. Defensive Rock Neven Subotic. Karim Bellarabi. Balta. Hakan Balta. Dzagoev, Alan Dzagoev. Robert Lewandowski. Tomasz Waclik. Waclik, nie Waclik. David Luiz. Roman Weidenfeller. Tyson, Johan Cabaye, już mi się tam coś wysuwa, Pierre-Emerick Aubameyang, Geoffrey Kondogbia i jest Fabian Frey. Pewnie się zapytacie, nie, jeszcze jedna karta. Dimitri Berbatov. Pewnie się zapytacie, co z limitką. No to już wam ją pokazuję. Oto Limited Edition Manuel Neuer. Jak była ona przechowywana, za chwilę wam pokażę. Dostałam ją tak oto była ona dostarczona, ponieważ ona była dostarczona oddzielnie, ponieważ była to karta, którą było można wybrać, bo tylko taką w takiej wersji tę kartę znalazłam, dlatego też po prostu nie ma to jak ten. No bo wiadomo, przecież nikt nie będzie otwierać tej puszki. Więc tak była ona dostarczona w takim pudełeczku, więc dodatkowo mamy pudełeczko i jeszcze folijka, w której ona tam jest. Więc jeżeli Wam się spodobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i napiszcie, co byście chcieli następne do unboxingu. Oczywiście bez takich jak boksy za nie wiadomo ile złotych. Aha, i następnie bodajże w kwietniu, czyli już za 2 tygodnie na Wielkanoc, postaram się nakręcić rozpakowanie Update Edition Champions League 14-15 boksu z 10 paczkami i 3 limitami. No to tak jak już mówiłam, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Siemano!